roku, więc Adolf Hitler jeszcze nie chodził po ziemi i no, nie było żadnych wspomnień o pierwszej albo drugiej wojnie światowej, więc trudno tutaj widzieć inny przykład, ale jeżeli mielibyśmy zamienić Napoleona, to pewnie Adolf Hitler byłby tutaj też widocznym przykładem dlatego. Mamy też oniryzm, mamy też właśnie sny Raskolnikowa, w których właśnie mu się jawią różnego rodzaju obrazy, to morderstwo go prześladuje, chce być jednak tym nadczłowiekiem w pewnym sensie. Mamy chorobę umysłową, czyli wszystkie te objawy psychosomatyczne, te gorączki, te utrata świadomości i etc., etc. Mamy też motyw cierpienia niewinnych, czyli dzieci na przykład Marmieładowa, które cierpią przez to, że ojciec odszedł i Sonia musi sprzedawać swoje ciało, żeby tą rodzinę utrzymać. I te dzieci nie są niczego sobie winne, lecz pod koniec ratuje ich trochę los tego, że Świdrygajłow przekazał pieniążki na ich cel do sierocińca, a Sonia pojechała z Raskolnikowem na Syberię. Mamy też tutaj społeczny dowód słuszności, gdzie Raskolnikow został przekonany do swojego czynu przez w zasadzie nieświadomych studentów, którzy obwiniali lichwiarkę za swój stan. Mamy też to, czy dobre czyny są w stanie wynagrodzić śmierć czyjąś, to odkupienie pewnego rodzaju Raskolnikowa, który chce jednak przekazać trochę pieniędzy na ceremonię pogrzebu Marmieładowa. Mamy też odkupienie, które na końcu się pojawia, gdzie przez miłość tak naprawdę Raskolnikow zaczyna rozumieć, co jest dla niego najważniejsze. Mamy też motyw samobójstwa, gdzie Raskolnikow zastanawia się, czy nie rzucić się do rzeki, a Świdrygajło popełnia to samobójstwo, strzelając sobie w głowę. Mamy też presję psychologiczną policji, gdzie tutaj Porfiry jest nie tylko sędzią śledczym, ale także pewnego rodzaju psychologiem, który powoli, powoli wyciąga z Raskolnikowa te najsmaczniejsze kęski, to, żeby się w końcu przyznał do tej zbrodni, którą popełnił. I ma tutaj rację, lecz jego może metody nie są do końca etyczne. Chce być przyjacielem dla Raskolnikowa i dzięki tej przyjaźni właśnie wyciągnąć to, co najbardziej od niego potrzebuje. Wydaje mi się, że to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o zbrodnię i karę. Mieliśmy zbrodnię, zabójstwo lichwiarki i Lizawiety i przez resztę książki radzenie sobie z motywami, które właśnie przedstawiłem.
Oczywiście postaram się nagrać dla Was kolejny odcinek tak szybko, jak mi się tylko uda, a do tego odcinka dołączam krótki PDF, w którym będziecie mogli sobie poczytać o motywach, o których wspomniałem, o bohaterach, o których wspomniałem i o krótkiej notatce biograficznej. Nic długiego, są to dwie strony, 2,5 strony w zasadzie, więc mam nadzieję, że komukolwiek się to przyda. To wydaje mi się, że byłoby na tyle na dzisiaj. Ja nazywam się Piotr Herdzik, a to podcast o nazwie Herbatka z Herdzikiem, a to był odcinek o zbrodni i karze. Trzymajcie się, pa pa!